Zrobiłabym coś takiego, tak? Dzisiaj zrobimy trochę inny odcinek, ponieważ zrobimy kuchnię portugalską, a w tym ervilhas com ovos escaldados.
Jeszcze bardziej chętnie się śpiewa.
Po prostu zapraszamy do oglądania, nie? Zapraszamy do oglądania. Tak? Tak, zaczynamy gotowanie. <laughs> A do tego nam będą potrzebne 4 jajka, 50 gram groszku najlepiej mrożonego, chorizo, jedna cebula, 3 ząbki czosnku, pieprz, sól, pietruszka, jeśli ktoś lubi, liść laurowy. Na samym początku kroimy cebulę oraz czosnek. Następnie kroimy chorizo. W garnku nalewamy troszeczkę oliwy. W momencie, gdy ona się trochę już podgrzeje, wrzucamy czosnek oraz cebulę. Gdy nabiorą złocistego koloru i będą miękkie, wrzucamy chorizo i gotujemy tak 2-3 minutki. Potem dajemy przecieru pomidorowego i przykrywamy na 3 minuty, co jakiś czas mieszając. I po tych 3 minutach wrzucamy groszek i zalewamy tą wodą, przyprawiamy solą i pieprzem i można również wrzucić kostkę rosołową. Gdy już groszek będzie miękki, wrzucamy 4 jajka. Tylko każde jajko w inne miejsce, żeby nie były w jednym miejscu wrzucone. Troszeczkę zamieszamy, tylko że żółtka muszą być całe. Mieszamy troszeczkę i mamy gotowe danie. W momencie, gdy białko już będzie ścięte i żółtko będzie <laughs> dobre, danie jest gotowe. Smacznego!